My, Cyganie, nie przyjaźnimy się z takimi jak wy. Nieprawda, ja i Himena utrzymujemy bliski kontakt, od kiedy się poznaliśmy. Ta przyjaźń się skończy. Lepiej nie przychodź do niej, bo teraz mam mnie. Wracaj skąd przyszedłeś, no już. To prawda, Chimeno. Już nie chcesz być moją przyjaciółką? Porozmawiamy kiedy indziej. Lepiej już idź. Nie pójdę, póki mi tego nie wyjaśnisz. Ona nie musi ci nic wyjaśniać. To, co powiedziałem, powinno ci wystarczyć. Wynoś się i więcej nie wracaj. Dosyć. Gabrielu, idź, proszę, zrób to dla mnie. Dobrze, pójdę. Ale obiecuję, że jeszcze tu wrócę. Wrócę, by to wyjaśnić. Dlaczego poszedłem? Głupiec ze mnie Muszę się zobaczyć z Ximeną i wyjaśnić tę sytuację Dlaczego chcesz mnie poróżnić z Gabrielem? Co w tym złego, że się widujemy? On cię krzywdzi Kochasz go, ale on nigdy nie mi tej miłości. Dlaczego tak mówisz? Nie jesteś jedyną cyganką, która zakochała się w obcym. Ja też byłem kiedyś zakochany w białej dziewczynie. Mówiła, że jest moją przyjaciółką, ale tylko i grała ze mną. Kiedy wyznałem jej miłość, wyśmiała mnie. Powiedziała, że nigdy nie pokocha Cygana. Naprawdę myślisz, że Gabriel kiedyś cię pokocha? Nie. Jestem pewna, że Gabriel mnie odtrąci, chociaż. W takich sprawach nie ma wątpliwości. Nie oszukuj się. Prawdziwa miłość jest możliwa tylko między równymi sobie. Ja tylko proszę, byś dała mi szansę udowodnić ci, że cię kocham i potrafię uszczęśliwić. Tylko jedną szansę: Te oczy są zielone jak morze zielone jak nimfy wodne zielone jak oczy Minervy. Zielone jak źrenice proroka. Twe rubinowe usta są jak owoc granatu, który latem zaspakajają pragnienie. Narzekasz, bo nie widzisz, jak między jasnymi rzęsami a skronią, szmaragdowo, złoto, białe barwy się mienią. Que entre las rubias pestañas, junto a las sienes semejan broches de esmeralda y oro, que un blanco armiño sujeta. Ole! Gracias, Branko. Nie tak piękne jak ty.